Cześć! Oto 5 ciekawostek, których z pewnością nie wiedziałeś o Ukrainie. 1. Lwów i Warszawa jako jedyne miasta na świecie zostały uhonorowane orderem Virtuti Militari. 2. Zamkniętą strefę wokół Czarnobyla zamieszkuje nielegalnie około 500 osób. 3. Pornografia na Ukrainie jest dostępna tylko dla osób, które otrzymały receptę. Łamiąc ten przepis, grozi do 3 lat więzienia. 4. Na początku 2017 roku w Kijowie urodziło się pierwsze w Europie dziecko mające trójkę biologicznych rodziców. 5. W 2008 i 2013 roku ukraińska hrywna została wybrana najpiękniejszą walutą na świecie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał po jutrzejszą garść ciekawostek oraz napisz w komentarzu, o jakim państwie nagrać kolejny film. Miłego dnia.